Słuchajcie. <laughs> Nie, no to jest po prostu śmiech na sali. Ja, słuchajcie, skończę z zagrajmerstwem, bo ja się do tego nie nadaję. I przecież to było tak oczywiste, głupcze, no. To oczywiście do siebie mówię. No po prostu, jak to zobaczyłem przed sekundą, to myślałem, że padnę. Jak ja mogłem, kurde, zapomnieć o takiej rzeczy, no. Dobra, kolejny <laughs> fail. Już bez zbędnych komentarzy, proszę, tam tak. Tego nie było. Nie no, po prostu śmieszne. Dobra, spróbuję tutaj tym skrótem magicowym. Czy się uda? Ha, udało się. No po prostu śmiech na sali. Po prostu polega to na tym, że musimy jechać tym tutaj ustrojstwem i puścić Larę w pewnym momencie. I wylądujemy w innym w ogóle miejscu. Tak, właśnie tu. Jesteśmy pod tym mostem. Przez to mi się tak popieprzyło. No tutaj zapiszemy sobie, ponieważ to będzie kilku gości. Właśnie nefrytowych panów. I kotara odsłonięta. No ginże, dziadu. No co? Znajdź sobie własnych przyjaciół. No gin! Okej, zapisik. Apteczka, co się dzisiaj wysłowić nie umiem. Okej. Używamy dźwigni i ci dwaj panowie chyba się obudzą wtedy. No. Tak coś mi się właśnie zdawało, kurwa. Cze. Wiecie co? Albo dobra. Zawsze używałem na nich tej broni, no to jakoś będzie, nie? No ginże. Najlepiej właśnie stać w miejscu gdzieś, wiecie, się... Apteczkę muszę wziąć. Się umiejscowić. Ale no tutaj niezbyt jest możliwość. Giń. No giń! No ile można to powtarzać, no. No nie, no! Mam nadzieję, że zapisałem gdzieś w trakcie, bo jak nie, to się wkurzę. Jedno wielkie W, T, F. Co oni w ogóle tam robili?
Co oni tam robili w ogóle? Dobra, w dupie z tym. Z granatnika. Z wami. Nie mam tutaj... Kurde, nie wiem, co to było, słuchajcie. Tylko u mnie takie bugi. A to jest Ultimate Edition, do cholery. Zapewne tam jakieś poprawki były. Różnego rodzaju. Dobra, zapis. Oh yeah, to głupie drabinki, nie lubię ich. Tak, tam jest chyba lawa, z tego co pamiętam. Wiecie co, wolę nie ryzykować i nie sprawdzać tego. Ale zaufam swemu instynktowi. Okej. Z 20 po 19. To jest chyba do tyłku wystarczy odskoczyć. Tak, i jesteśmy w tym miejscu, do którego ja próbowałem doskoczyć, słuchajcie. To jest jakiś absurd w ogóle, co ja chciałem zrobić. Na serio to jest absurd. No ale wiecie, <laughs> czasem tak bywa. Okej. Do górki. Tak, tu. I znowu do górki. Ile już gramy w tą planszę? 27. No tempo więcej niż Temple of Zion to na pewno mi nie zajmie. To było dziwne, bo nigdy jakoś nie wspominam tej planszy jako długiej i nudnej. Aha, dobra. I znowu bym się gdzieś zgubił po drodze. Jak zawsze. Tylko proszę cię, Lara, nie gin, nie gin. O, sexy. Proszę nie brać tego za jakiś inny dźwięk, tak? Moi niektórzy widzowie. Nie! Nie, ja chciałem... Ja tu nie chciałem. Co ja robię w ogóle? Nie no. <laughs> Tu koszmar. Co ja dzisiaj odwalam? Co chyba ostatnio za krótko śpię. Spróbuję się dzisiaj wcześniej położyć. Może to coś da. No mam jutro na 10, więc ach, będzie szansa na wyspanie się. Bo ostatnio zdarza mi się nawet, wiecie, zasnąć o drugiej, wstając o 6. To jest po prostu koszmar.
Wytyfy w ogóle, co to za dźwięki jakieś z dupy. By ktoś trawił. Okej. Sorry, że mam dzisiaj pewnie jakiś taki monotonny i w ogóle jakiś, nie wiem, martwy głos, ale nie wiem. Głodny jestem, szczerze. No to słuchajcie, no to jeżeli nie chcecie, żebym taki monotonny, to poczekajcie sekundkę, ja zaraz sobie coś przyniosę, zaraz wracam. No w sumie to będzie sekundka, więc nawet nie będę robił cięcia. Poglądajcie sobie ekwipunek. Okej, jestem, drodzy widzowie, mam ze sobą jakąś gumę taką z Lidla, taka w paskach, w kawałkach. Taka o specyficznym smaku. Myślę, że jeżeli ktoś odwiedza Lidla, to będzie wiedział, o co chodzi. No i magicznym cudem nagle to, czego Lara się trzyma, jest z powrotem tutaj. W każdym razie o smaku pomarańczowym. Coś jak Mamba czy Maoam, tylko że w innym kształcie. I troszkę innym smaku. Fuck yeah. Tak, i wylądowaliśmy, jak widzicie, w oryginalnej lokacji. Ma nawet zielone kolce. Słuchajcie, wszystko tu jest z nefrytu. No i wystarczy teraz tutaj sobie skoczyć. A to nie tak? To jako? Znaczy pamiętam, że tu jest gdzieś niedaleko sekret. Tędy będziemy wracać skądś. Pamiętam, tą drogą kiedyś próbowałem gdzieś dojść, ale no. Domyślacie się do końca. Chyba gdzieś tu ta poczwara będzie. Okej. Gdzie my tu musimy... Aha. Sexy. Wystarczy to tutaj podstawić. Lara, podstawić, popchnąć, tak? Sobie wezmę drugi kawałek. Bo to są takie dosyć cienkie plasterki.
O ja pier... Dzielę. Ja pier... Idź mi stąd, dziadu. Jak on tu się nagle w ogóle znalazł? Tacy są jacyś różowi, kurde. Nie moja drużyna, idźcie stąd. Ej! Kurde. <clears throat> Idźcie stąd, różowi. Nie chcę was. No. Nie zabili mnie różowi, no. W dupie z tym. Wyrzutnik granatów. Aptenia. Lecimy, Larka, lecimy. No ej, no ile wy wytrzymujecie tego? No jak mnie zabił, no! No co drzesz mordę? Nie no, słuchajcie, bo... Uzi się. One mnie na pewno nie zawiodą. Pozwólcie, że tego nie skomentuję. Nie no. Ja pier... Nie! Nie no, świetnie, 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 świetnie. To cudnie.